Ninka, Ninka, obudź się! Może przyszły tatuaże, zapytajmy mamę. Mamusiu, mamusiu, obudź się szybko!
Ojej, która jest godzina?
Obudź się szybko.
Jest jeszcze tak wcześnie. Dajcie mi jeszcze 5 minut.
Nie.
Tak dobrze mi się śpi.
Nie. Obudź się, obudź się.
Ojej, no dobrze. Co tam chciałyście?
No, sprawdź, czy tatuaże już są w paczkomacie.
Dobrze, gdzie jest moja komórka? A tak, bo dzisiaj sobota, no tak. Faktycznie. Są. To co, wstajemy? No dobrze. To idziemy się ubierać. Dziewczynki, chodźcie, jesteście już gotowe? To zapraszam. O, Ninka widzę, że już się ubrała, ma buciki. Linda dopiero buciki ubiera, ale widzę, że ślicznie żeście się ubrały. No, super. No i nawet usta pomalowane. O, na wszystko znalazłyście dzisiaj czas. Też? No to co, jedziemy.
Tak.
To co, dziewczyny, jesteśmy gotowe?
Tak.
Siedzicie wygodnie?
Tak.
Okej, to jedziemy. O, musimy sobie tutaj gdzieś zaparkować, ale dzisiaj dużo ludzi. Jest sobota. Może dlatego. Patrzymy, gdzie jest wolne miejsce. Kto mi pomoże zaparkować?
Tam, tam, tam. Tam.
O, super. Dziękuję Wam, dziewczynki, za pomoc. Chodź, Nineczko, pomożesz nam też?
Jak wyglądają te tatuaże?
No, to zaraz się okaże. Słuchajcie, musicie mi pomóc wbić kod. Ania, no to? To teraz uwaga. Ninka wpisuje, Linda wpisuje 8, 9, 5, 5, 5, 9.
O!
Tatuaże!
Są nasze tatuaże.
Jak wyglądają?
A teraz, dziewczynki, myjemy rączki i siadamy do stoliczka i będziemy naklejać te tatuaże, ok? No to pamiętajcie, rączki najpierw, tak? Buciki, rączki i robimy tatuaże. Dobrze, umyłyście rączki?
Tak.
Dobrze, to możemy otwierać już paczuszkę. Co tam nam przyszło? Zobaczmy. Otworzysz?
Ciekawe, co tam? Jak?
Może ja ci pomogę, co?
Okej.
Ojej.
Czy tam nic nie?
Jeszcze w bąbelkowej folii.
Ja uwielbiam tak robić bom, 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 bąbelki.
No, bąbelkowa folia jest fajna.
I ja chcę robić bum, bum.
Uwaga. Odłożymy sobie tutaj.
To są tatuaże.
I są nasze tatuaże.
Ja...
Pokażemy Wam teraz, jakie tutaj zamówiliśmy. Ninka odkleja. Pomóc Tobie.
Nie. To jest... Nie mogę.
Tak.
To się łatwe.
Teraz musisz przyłożyć. O, tak. I dajemy rączkę nad wodę. I polewamy troszkę tak wodą, żeby się bardzo namoczyło, co?
Wodą. No i będzie tatuaż. Chyba się robi tatuaż.
O, jeszcze troszkę wody, bo samo nie odchodzi.
Trzeba nie gąbką przyłożyć, nie polać.
Tak? No to zrobimy Twoją techniką.
Tak jest lepiej wtedy.
No, chyba Linda ma troszkę tutaj w tym przypadku racji.
I już się robi, widzisz?
O, jaki piękny kotek. Słuchajcie, tatuaże są naprawdę śliczne.
Trzeba podmuchać, trzeba podmuchać, nie dotykaj się.
Pokażesz nam?
Wszystko.
Taki kotek ładny.
To jest tak... O nie, jeszcze tą podkowę.
Teraz Ninka wybrała sobie serduszko, a Linda...
Widzicie, tu nie da się odkleić.
No tak nie, bo tam jest jeszcze folia zabezpieczająca.
Ej, to wyschło!
Już wyschło, ale szybko schną te tatuaże, co?
Tak szybko. Tak!
Dobra, to Ninka sobie robi tatuaż.
Ja odetnę tą podkowę, okej, mamo?
Możesz sama spróbować pewnie.
I tutaj
A, i ty chciałaś na nodze? No to super, próbujemy na nodze.
będzie trudno, będzie trudno.
Będzie dużo trudniej. Więc ja ci troszeczkę odsuniemy stoliczek.
Żeby włożyć do pojemniczka nogę, dobra? Albo albo ja przyniosę taką dużą miskę. Poczekajcie.
Na nodze! Na nodze! Szybko! Mi to schnęło już.
Zobaczcie, dziewczyny, taką dużą miskę przyniosłam. Teraz włożymy nóżkę.
Widzisz, mamo, udało mi się.
Pewnie, że ci się udało. Super.
A, ti, ti, ta, tu, ta, tu, ta, ta, ti, tu, tu, ta, tu, ti, ta, tu, gąbeczka, pan gąbeczka.
Teraz tutaj. Uwaga. Ale to musisz odwrotnie. Odkleiłaś już folijkę?
To chyba nie.
To musisz odkleić folijkę.
A w ogóle to odwrotnie to trzeba.
Uwaga, Linda. Raz pierwsza robi Ninka, ale ona sobie może w innym miejscu. W tym chcesz czy w innym? To wybierz sobie miejsce. I pierwsza Ninka, tak? Uwaga.
Ale to muszę.
Będzie trochę gilgało, bo będziesz, słuchaj, miała teraz wodę na nodze. Ach. <laughs> Śmiesznie gilga, co? <laughs> Dobra. Ale jeszcze musimy wody.
Chyba wychodzi.
A, zrobił się tatuaż.
Tak.
Słuchajcie, tyle tutaj tej wody poszło, że ja muszę jeszcze dolać wody.
Jeszcze na drugie. Drugie wytrzyj.
I idę po ręcznik, żeby ci nóżkę na nodze.
Ja też chcę na nodze. Tutaj. I tam.
Ojej. To ja idę po więcej ręczników, słuchajcie, bo zaraz nam się tutaj powódź zrobi. I dodatkowo zabrakło nam wody, więc muszę jeszcze dolać wody, ok? Zaraz wracam. Uwaga, Ninka, a może teraz zaryzykujemy i wszystkie tatuaże na jedną rękę albo nogę. Które? Chciałabyś tak? Wszystkie?
Te i te. Te.
To gdzie kotki przyklejamy?
Tu.
A jednorożce?
Tu.
Dobrze, to tak zrobimy. Być. Tutaj, zobacz, jest zupełnie suche. Z tej strony. Tutaj, tutaj jeszcze.
Ej, tu się przykleiło.
Coś mi się zdaje, że te tatuaże się już odkleiły. <gasps> Pokażemy, zobaczcie, jakie super tatuaże.
Tatuaże! Wow! Też bym tak chciała.
Fajnie to wygląda, prawda?
A nie chciała.
A może chcesz
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
koniki, serduszka?
To.
Dobra.
Na nodze.
Widzę, że się Linda też przekonała.
Tu, tu, tu.
Dobra, to tu robimy tatuaże Lindzie.
Ale chyba to sobie pomocy.
To teraz Linda musi położyć nóżkę nad miską.
O! Już widzę, że coś się robi.
Gilga.
Opsa, opsa, tralala, jeszcze tutaj. Tutaj, tutaj na brzeg. Nie wiedziałem.
Ale fajnie to wygląda, co?
A jak chcę? Jak chcę? Cała serduszka. Chyba się robi tatuaż.
Chyba się robi. Zobaczymy, czy odchodzi już. O, tak jeszcze tutaj. Troszkę, troszkę.
I tu, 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 tu.
Ale piękne.
Ale tutaj się odkleiło.
To szybciutko przykleimy. O. Super, ale masz tatuaże.
Patrz, nie przykleja się. To mam.
Tatuaże już zrobione. Pokażcie, dziewczyny, jakie super tatuaże mamy.
Tu mam.
No, po prostu same tatuaże kolorowe, co?
A tu nie mam i tu mam. A nawet mam tutaj.
Pokaż nóżki, Ninkuś. O, ale się kolorowo teraz zrobiło na twoich rączkach i nóżkach.
Chyba zaczyna grzmieć. Chyba jest grzmot.
Tak, na dworze szaleje burza, a my, słuchajcie, mamy pytanie do widzów.
Bum, bum, grzmot.
Czy chcielibyście zobaczyć odcinek, w którym robimy tatuaże LOL Surprise, które są metaliczne, czyli się jeszcze bardziej błyszczą, są jeszcze bardziej świecące i błyszczące i brokatowe może.
No to jutro
I czy chcielibyście taki odcinek obejrzeć? Jeśli tak, dajemy łapki w górę i piszemy w komentarzach.
chcemy.
Pa, pa!